Polskie przepisy, kłopotliwe, skomplikowane, po prostu złe. To zdanie i parę innych jak mantrę powtarzają wszystkie media piszące o finansach i biznesie. A w inFakt TV dla odmiany pokażemy Wam, że wcale nie jest aż tak źle. Jest bowiem całkiem sporo takich przepisów, które kiedyś utrudniały nam życie, ale już tego nie robią i zdecydowanie warto o tym pamiętać. No to jedziemy. Na początek kłopotliwa rejestracja firmy. GUS, numer wpisu do EDG, REGON. Znacie takie pojęcia? Jeśli nie znacie, to pewnie zakładaliście firmę jakoś tak całkiem niedawno. Chodzi o to, że ledwie kilka lat temu przedsiębiorca, żeby założyć firmę, nie tylko składał wniosek o wpis, ale także podanie o REGON w GUS-ie. Krótko mówiąc, miał znacznie więcej obowiązków niż teraz, a po założeniu firmy rozmaite urzędy mogły go spytać o takie numery jak właśnie REGON i numer wpisu do EDG oprócz NIP-u, czyli razem aż trzy różne numery. Oczywiście o założeniu firmy przez internet nie było wtedy mowy. Na szczęście te przepisy zmieniły się. Teraz firmę zakłada się formularzem CEIDG-1, a ceidg przekazuje informację o tym, że otworzyła się nowa firma do wszystkich zainteresowanych podmiotów, w tym do GUS-u. Numer wpisu już nie istnieje, a REGON co prawda wciąż jest, ale nigdzie się go nie poddaje, nawet ZUS go już nie chce. No i bardzo dobrze. Idźmy zatem dalej. Kolejne enigmatyczne pojęcie to pit-5. Enigmatyczne dla tych młodszych przedsiębiorców, dla starszych oczywiście już nie. pit-5 to taki, no powiedzmy, odpowiednik VAT 7, czyli formularz, którym deklarowało się kiedyś w skarbówce kwotę podatku dochodowego do zapłaty. Co ciekawe, robiło się to oprócz składania standardowego PIT-a, który zasadniczo robi to samo. Tyle, że składa się go raz do roku, a nie co miesiąc. Oj, było z tym PIT-em piątym zabawy. Na szczęście ten formularz został już zniesiony i od ponad 5 lat nie stosuje się go. Nie trzeba go zatem wypełniać ani nigdzie składać. I bardzo dobrze. No a skoro o podatku mowa, jest też inne, chyba jeszcze większe kuriozum, które zostało zniesione całkiem niedawno, bo w 2012 roku. Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało. Otóż w listopadzie przedsiębiorcy dokonywali możliwie dużych zakupów, żeby maksymalnie obniżyć zaliczkę na podatek dochodowy. Po co? No, po to, żeby w grudniu zapłacić mało, bo w grudniu trzeba było zapłacić zaliczkę za listopad i to pomnożoną przez 2. A to mógł być całkiem spory wydatek i to tuż przed świętami. Na pocieszenie w styczniu kolejnego roku nie płaciło się już zaliczki na podatek w ogóle, a wyrównanie pojawiało się w zeznaniu rocznym. Na szczęście to dość osobliwe rozwiązanie zostało zniesione. Od 2012 roku za każdy miesiąc płacimy podatek dochodowy obliczany w taki sposób. No i na koniec jeszcze jedna rzecz. Do 2013 roku wysyłanie klientom faktur e-mailem mogło być sporym problemem. I wcale nie chodzi tu o format pliku z fakturą, ale o zgodę klienta. Dlaczego? No otóż przed wysyłką pierwszej faktury e-mailem należało uzyskać od klienta zgodę na taki sposób otrzymywania faktur. Potwierdzenie tej zgody trzeba było posiadać w dokumentacji firmowej, a co za tym idzie, bez tej zgody faktury nie można było klientowi wysłać. W przypadku wielu firm mogło być to sporym kłopotem.
No a jak jest teraz? Teraz jest oczywiście dużo prościej. Od początku 2013 roku, co prawda zgoda nadal jest potrzebna, ale można wyrazić ją w dowolny sposób. Jaki jest najprostszy? No po prostu opłacając fakturę. Innymi słowy, wysyłamy klientowi fakturę e-mailem, a jeżeli ten ją zapłaci, to znaczy, że na taki sposób fakturowania się zgadza. Przyznacie, że to spore i bardzo przydatne udogodnienie. No to w tym odcinku inFakt TV to tyle, ale to jeszcze nie koniec, bo przykładów kłopotliwych, a czasem także kuriozalnych przepisów, które zostały w Polsce zniesione, jest więcej. Pozostałe opisaliśmy na blogu Infaktu i serdecznie zachęcamy do ich obejrzenia. No i jeszcze do zasubskrybowania inFakt TV. Do zobaczenia.